Cześć! Jest dzisiaj z nami realme Watch. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Zanim o samym urządzeniu, miła informacja, dzięki uprzejmości firmy jeden egzemplarz takiego zegarka leci do kogoś z moich widzów. Wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie pod filmem. No i w zasadzie to by było na tyle, tak? Powiedzmy, że macie czas do dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego jakoś ogłoszę zwycięzcę. Natomiast ważna rzecz, sam film nie jest sponsorowany, to znaczy ja z tego <laughs> nie mam nic, żeby nie było od razu zarzutów, że to jest recenzja sponsorowana. Nie, tak nie jest, po prostu jeden, tele-, jeden zegarek leci do jednego z moich widzów. I to by było na tyle słowem wstępu, a teraz przechodzimy szybciutko do samego urządzenia i to podzielimy sobie na takie trzy części. Najpierw opowiem o budowie, później opowiem o tym, co jest w tym zegarku, a później, czyli na samym końcu, opowiem, jak to wszystko działa jedno z drugim, to znaczy jak wygląda aplikacja w telefonie i jak wszystko razem się łączy. No więc tak, pierwszy zegarek tej firmy był kwadratowy w stylu Apple Watch, a teraz mamy urządzenie okrągłe, przypominające już tradycyjne zegarki. Bok jest aluminiowy lub amelinowy, jak mawiają niektórzy, i on jest bardzo fajny, solidny. Przez tydzień ten zegarek jest ze mną na moim ręku w dzień i w nocy i nie mam żadnych zarysowań ani tutaj, ani z boku, ani na ekranie, czyli tutaj jest całkiem w porządku. Tył jest plastikowy i to też mnie zupełnie nie razi. W ogóle nie mam zastrzeżeń, że jest to taki materiał, a przód jest pokryty szkłem Gorilla Glass, czyli gorylem trzeciej generacji. No i też żadnych zarysowań tutaj się nie udało mi zebrać. Sam wyświetlacz. Więc to jest tak, że ja na początku przyjąłem założenie, że to jest wyświetlacz AMOLEDowy, natomiast dwa, trzy razy mówię, kurczę, jakoś tak szaro jest jak na AMOLED. No i rzeczywiście to nie jest AMOLED, sprawdziłem wczoraj w specyfikacji, jak się przygotowywałem do tego filmu, tylko to jest I P S T F T, rozdzielczość dwieście siedemdziesiąt osiem P P I, przekątna trzy i trzy dziesiąte cala. W związku z czym po prostu czasami ten czarny kolor nie jest czarny, tylko on pod, on pod kątem robi się taki szary. Natomiast widoczność jest naprawdę bardzo dobra, dlatego że też jak sprawdziłem, jest podbijana aż do sześciuset nitów, więc bardzo, bardzo jasna. A ja jak cały czas chodziłem z tym zegarkiem, no to nigdy nie miałem takiej sytuacji, żebym czegoś nie widział, tak? Nawet jak wychodziłem na dwór, jak było słońce, a ze dwa czy trzy dni były ostatnio jakoś tam w miarę, powiedzmy, słoneczne, no to żadnego problemu. W związku z czym, chociaż do tej pory miałem wszystkie urządzenia ubieralne, czyli takie zegarki albo opaski z ekranami AMOLED, to tutaj jest ten I P S i to, mówiąc szczerze, mnie zupełnie nie przeszkadza i zupełnie mi to, mnie to nie razi. Natomiast to, czego nie ma, no to nie mamy Always on Display. Zegarek możemy tylko aktywować albo naciśnięciem przycisku, albo jak go poruszymy, no i możemy sobie wybrać, jak długo ma się nam wyświetlać ekran. Najdłużej to jest piętnaście sekund. O, no i przez piętnaście sekund mamy możliwość patrzenia się na tarczy i sprawdzenia godziny, czyli to absolutnie nam wystarczy. Te dwa przyciski tutaj z boku są też aluminiowe. I tak, tutaj jest wejście do ustawień i to za chwileczkę pokażę, ustawień i funkcji tego zegarka, natomiast tutaj bezpośrednio wchodzimy do ćwiczeń, które mamy na tym zegarku. No i jeszcze nam zostaje pasek. Pasek jest silikonowy, natomiast tu jest e, zwykła dwudziestka dwójka, czyli spokojnie możemy ten pasek sobie zdjąć i zamontować każdy inny dowolny pasek z zegarka, e, jaki byśmy chcieli. Ja zostawiłem ten, chociaż ja lubię kolorowe paski, no ale musiałem sprawdzić, jak on, jak on działa, jakie są moje wrażenia. Jest ok, nic mnie nie uczuliło na ręce. Jest przyjemny, sympatyczny w dotyku. No jest po prostu najzwyczajniej w świecie w porządku. I jeszcze jedna rzecz dotycząca budowy. W specyfikacji jest napisane, że zegarek spełnia normę I P sześćdziesiąt osiem, czyli teoretycznie jest wodoszczelny, ale też sam producent nie zaleca, żeby brać go na pływalnię albo żeby kąpać się pod prysznicem, tylko mówi, że ten zegarek jest odporny na zachlapania, w związku z czym nie znajdziemy tutaj, o tym jeszcze będę mówił, ćwiczeń pływackich, czyli nie mamy możliwości mierzenia długości przepłyniętych basenów. No i lepiej do wanny z nim nie wchodzić i pod prysznic tak samo lepiej z nim nie wchodzić, no bo i po co? System. System jest zamknięty, to znaczy to jest system producenta i nie mamy możliwości dogrania jakichkolwiek aplikacji. Mamy to, co mamy, w związku z czym troszeczkę przypomina nam to Huawei'a i Honora. Nawet zresztą muszę powiedzieć, że wyglądem tak samo dosyć to urządzenie przypomina mi tamte urządzenia. Minus płatności zbliżeniowe, oczywiście tutaj czegoś takiego nie uświadczymy. Co my mamy, jak wejdziemy sobie w ustawienia? No więc tak, mamy budzik, mamy same ustawienia. To za chwileczkę jeszcze pokażę. Tutaj mamy ćwiczenia, tutaj też wejście w ćwiczenia. Mamy pogodę, mamy też skrót na ekranach głównych do pogody. Tutaj mamy, to bym musiał założyć na rękę, nie ciśnienie, tylko puls.
Tutaj medytacja, czyli uspokojenie. Tutaj mamy sterowanie muzyką. Tutaj mamy natlenienie krwi i to jest fajna rzecz. I ja, mówiąc szczerze, mam taki specjalny, um, specjalne urządzenie do mierzenia natlenienia krwi i porównywałem sobie, jak wygląda zegarek i tamto, i dokładnie są takie same wyniki, w związku z czym to chyba działa nieźle. Tu jest jakość snu, tu jest stoper, tu jest klepsydra, tak? Tak jest. Tutaj mamy wywoływanie zdjęcia, a tutaj mamy znajdź mój telefon i nie będę tego naciskał, bo zacznie wyć, albo spróbujemy. O! No. Więc tak to wszystko wygląda. Już wystarczy. Teraz tak, tarczę. W tą stronę przesuwając. Mamy tutaj tryb energooszczędny, którym jak sobie w niego wejdziemy, to wygląda to tak. Czyli mamy tylko godzinę i stan baterii. Dobrze, już jesteśmy w normalnym trybie. Tutaj mamy automatyczne podświetlenie, albo możemy regulować podświetlenie ekranu od jednego do pięciu, natomiast automatyczne działa bardzo dobrze. Ja cały czas mam automatyczne. Tutaj mamy wyciszenie, tutaj mamy tryb, że jak obrócimy zegarkiem, to nam się pokazuje godzina i tutaj jest wejście w ustawienia znowu. Jedziemy dalej. Proszę bardzo, puls. Tutaj sen, pogoda, no i tarcza z wynikami, czyli kroki, kalorie i ćwiczenia. I to by było w zasadzie na tyle. Od góry zjeżdżając mamy wiadomości. No i tutaj możemy tylko i wyłącznie wejść i zobaczyć, od kogo mamy wiadomości, natomiast nie mamy żadnych możliwości interakcji z tego poziomu. Więc to tak wygląda. Od dołu wchodzimy tutaj w ustawienia. No i przeciągając tutaj i tutaj, czyli w jedną i w drugą stronę mamy tarcze, które już pokazywałem. To tak wygląda sam zegarek. Teraz przechodzimy szybciutko do aplikacji, do tego, co w aplikacji możemy z tego zegarka wycisnąć. Aplikacja, czyli łączenie z zegarkiem. Aplikacja nazywa się tak, realme Link. Musicie sobie ją ściągnąć ze sklepu Play. Minusik za to, że nie ma widgetu. Ja lubię, jak są widgety. Wchodzimy w aplikację i co? Rejestrujemy nasz zegarek, dostajemy es em es a z kodem.
Podajemy, wstukujemy ten kod w telefonie, łączymy zegarek z telefonem i już, także to wszystko jest naprawdę proste, bez najmniejszego problemu. Sobie z tym poradzicie. No i to też jest tak, że to jest różnie, tak? W niektórych um, urządzeniach to wymaga jakichś haseł, kodów i tak dalej. Tutaj to jest proste, więc to mi się podoba, zwłaszcza w momencie, kiedy ja cały czas zmieniam te urządzenia. E, aplikacja też mi się podoba, ona jest dosyć prosta. No i dobrze, tutaj mamy wszystkie ustawienia zegarka, którymi możemy sterować z tego miejsca, czyli z telefonu. Tutaj tak, mamy kroki razem z, ze wszystkimi wynikami. Może nie będę pokazywał, bo to wstyd. Tutaj macie sen. No i tak samo jest podział na dzień. Możecie wrócić do kolejnych dni, zobaczyć, ile czasu spaliście i jakie tam fazy snu, jak te fazy snu wyglądały i jak wyglądało wasze tętno podczas snu. No i to wszystko działa bardzo ładnie, nie mam z tym najmniejszych problemów. Jest tętno, tak samo z podziałem na dzień, miesiąc i tutaj też sobie wracacie do kolejnych dni. Macie natlenienie, jak sobie zmierzycie, czyli S P O dwa, jak wygląda. No i tutaj są ćwiczenia, czyli jak wejdziecie sobie w ćwiczenia, to możecie rozpocząć sobie jakieś ćwiczenie. W zegarku nie ma G P S-u, czyli musicie mieć przy sobie telefon, żeby pokazało Wam później trasę.
No więc dobrze, wystarczy już tego chodzenia. Sprawdźmy sobie, ile się dzisiaj nachodziłem i jak to wszystko wygląda. Wejdziemy sobie tutaj w ustawienia, nie tu. O, w zapis danych, raport ćwiczeń. No i tutaj mam ostatni spacer. Czas, dystans, kalorie, tętno maksymalne, średnia prędkość, średnie tempo, średnia częstotliwość kroku. O, tak to wygląda. No i tak samo w drugim przypadku. A na telefonie za chwileczkę Wam wrzucę zrzuty z telefonu. Jest zapisana trasa. No, czyli wygląda na to, że to jest dokładne i nagrywa, e, monitoruje nasz spacer e, dokładnie. No i już, no. Jedziemy dalej.
I wchodzimy sobie tutaj w ustawienia. I co mamy? E, o tym nie powiedziałem, to jest ważne pewnie dla wielu osób. E, wygląd tego zegarka. Tak, tutaj w zegarku mamy sześć e, twarzy. Właśnie, dlaczego ja o tym zapomniałem? Sześć e, tarcz, o.
One są takie: jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i siódma jest możliwość dogrania tarczy ze sklepu. Ja sobie wybrałem taką, całkiem ładna. I już pokazuję, jak to wygląda tutaj, bo tutaj mamy tych tarcz naprawdę dużo. Jest ich chyba setka. No i z tego sobie musimy coś wybrać. Możemy sobie też dodać zdjęcie i na naszym zdjęciu będziemy mieli godzinę i datę. Tutaj mamy przypomnienia o połączeniach, czyli w momencie, kiedy ktoś do nas dzwoni na telefon, no to też zegarek nam wibruje. Tutaj powiadomienia, czyli ustalamy sobie, z jakich aplikacji dostajemy powiadomienia. Proszę bardzo, mam S M S, WhatsApp i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście możecie sobie wybrać więcej tych aplikacji, z których chcecie dostawać powiadomienia. Tu jest przypomnienie o wstaniu, czyli o tym, żeby co czterdzieści pięć minut chyba, co godzinę, żeby co godzinę wstać, żeby nie siedzieć za długo. Ja to sobie wyłączyłem, bo e, po diabła i tak siedzę dłużej. No i przypomnienie o tym, żeby pić wodę co czterdzieści pięć minut, monitorowanie serca, odtwarzanie muzyki, kontroler aparatu, to sobie też możemy ustawić. Znajdź mój telefon, to już pokazywałem, pogoda. No i to by było na tyle. Czyli aplikacja jest prosta i mówiąc szczerze, to mi się w niej podoba, że tutaj nie ma jakiegoś specjalnego kombinowania, tylko że po prostu zakładamy zegarek, podłączamy do telefonu i to wszystko już działa. Tutaj są ustawienia. Ja jeszcze właśnie nie pokazałem ustawień w zegarku, jak one wyglądają. To jeszcze wróćmy sobie do zegarka, już go zdejmę z ręki, widzicie? Się z nim naprawdę zaprzyjaźniłem, bo on może nie jest specjalnie skomplikowany, ale jest fajny. E, ustawienia osobiste, czyli tak, podnieść, żeby obudzić ekran, ciągłe mierzenie tętna, nie przeszkadzać, tryb wyłączonego ekranu, czyli na ile czasu ma się ekran nam wybudzać. Tutaj mamy ogólne, czyli jasność wyświetlacza, siła wibracji, tryb oszczędzania energii. No i tutaj system, czyli uruchom ponownie, wyłączenie, resetowanie. I to by było na tyle.
A, i jeszcze jedna ważna rzecz, oczywiście, bateria. Bo pewnie sobie pomyśleliście, że jak to głąb nie gada o baterii, a bateria jest najważniejsza. No nie najważniejsza, ale rzeczywiście ważna. I zobaczmy, ile w tym momencie mamy. W tym momencie mamy pięćdziesiąt sześć procent. E, no, po jakiejś godzinie spaceru, a jak wychodziłem z domu, to nie pamiętam, ile miałem. Ale zaraz sprawdzimy na filmie, to było chyba pięćdziesiąt siedem. No, w każdym razie tego zegarka używam już od tygodnia E, i jest pięćdziesiąt sześć procent baterii, w związku z czym bateria tutaj nie będzie problemem. Dwa tygodnie myślę, że żadnym problemem. E, może nieco dłużej niż dwa tygodnie, no chyba że macie szczęście i możecie uprawiać sporty, biegać, ćwiczyć, robić co tam chcecie, no to wtedy pewnie ta bateria szybciej się wyładuje. A jeszcze możemy sobie przelecieć, co my tutaj mamy. Tak, bieg na zewnątrz, spacer to moja ulubiona aktywność, bieg w pomieszczeniu, to w zasadzie też bym mógł robić z dużego pokoju do małego. Rower na zewnątrz to nie w taką pogodę, zdolność aerobowa, nie mam zielonego pojęcia, co to jest, trening siłowy to nie, piłka nożna to nie, koszykówka. Jakby ktoś mi wszedł na boisko z zegarkiem na ręku do kosza, to bym go wykopał. Tenis stołowy to tak, badminton to tak, rower w pomieszczeniu, trener eliptyczny, joga w życiu, krykiet też nie, wioślarz, no to może, rower spinningowy. O, i to by było na tyle, czyli tak wyglądają aktywności zapisane tutaj w zegarku.
O, i w zasadzie chyba już powiedziałem o tym zegarku wszystko. Oprócz ceny. Cena to jest trzysta dziewięćdziesiąt złotych z tego, co pamiętam. No i ona jest jaka jest, nie jest za wysoka, nie jest za niska. Wydaje mi się, że jak na te funkcjonalności, które mamy w tym zegarku, jest ok. Natomiast no, jak ktoś woli wydać mniej, to po prostu sobie musi kupić nie zegarek, ale opaskę pewnie od Xiaomi, bo one są najtańsze. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się dowiedzieliście czegoś o tym urządzeniu. Ono mi się podoba, ja je sobie noszę i jest wszystko z nim ok. I co tu więcej gadać? Przypominam o konkursie, czyli zostawcie komentarz, K w nawiasie i już. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego, tym razem smartfona. Na razie, hej, cześć!